Hello ludziska, z tej strony Fabo284, a to kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj gramy w Minecrafta, ale zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę i suba na moim kanale. A więc co, lecimy. I dzisiaj chciałbym trochę sobie rozwinąć jedzenie, bo na razie to się żywię na jednym <coughs> kurczaku, więc no. Na pewno będę musiał wziąć sobie sikierkę, ale zrobimy jeszcze może, wyjdziemy, nie wiem, sobie jaskinię poszukamy i później będziemy coś kopać, jakieś diamenty sobie poszukamy, czy coś fajnego. Ale jedzenie też jest bardzo ważne i ja mam sposób i pomysł, jak to możemy zrobić, żeby to było ładniej i żeby było dużo miejsca. Więc no, tylko muszę mieć materiały, no. Dobra. Muszę na pewno odłożyć wszystko do skrzyni, co mi niepotrzebne. A dużo rzeczy mi nie jest potrzebnych. Dobra, no kilof sobie wezmę i siekierę, no bo to oczywiście. Muszę znaleźć motykę na pewno. Mam drewnianą. Dobra, oby wystarczyła. Wiadro wody i nasiona. I nasiona. Marchewka czy coś mamy? Buraki się sadziło, nasiona były, nie? O, marchewy. Marchewy i ziemniaki. Więc co, dobra. Przydałaby mi się łopata też. Więc no. I to, co będę ja budował, to nie zajmuje to prawie w ogóle miejsca, a to jest dobry pomysł. Tylko trzeba mieć dużo drewna, a ja za dużo nie mam. Dobra, trzeba zrobić, nie wiem, z parę motyk i łopat na pewno. I można jeszcze sobie szkło zrobić, ale ja nie będę robił. Chyba łopaty będą ważniejsze. Ale zrobiłem porówno. Dobra, muszę wziąć sobie łopatę. I teraz tą farmę może zabudujemy, bo ja mam pomysł, żeby tutaj zrobić ścieżkę i tu wykopać dziurę i tu farmę zrobić taką. Na, nie wiem, 3 kratki, więc co? Teraz sobie kopiemy chwilę.
I no, i będzie fajnie. A to szybko zejdzie, bo to taka mała górka. Nie będę tego robił dużego bardzo, tylko no taka sobie, żeby było jedzenie. Trochę, żeby krówki mieć. I tu będzie taki widok na góry, więc no. Dobra. No serio, jakoś szybko to idzie. Dobra. Nie wiem, czy... Co ten kurczak zrobił? Czemu on spadł? Musiałbym to wyrównać mniej więcej na wysokość tego. Tutaj, jak jest. Bo na serio, to nie zajmuje prawie miejsca, a można dużo sobie zrobić. Już kiedyś tak robiłem. I no, to jest bardzo fajne. Więc pokażę wam, jak to zrobić. No musicie najpierw znaleźć miejsce sobie. No i mi się łopata rozwaliła. Bierzecie sobie właśnie, ja zrobiłem dwie łopaty tylko, no ale lepiej niż nic. I szkielet jakiś tam jest. Gdy już nie potrzebuję kości. Ja to zrobię takie łatwe na razie, takie proste, bo jeszcze nie mam za dużo rzeczy, to nie muszę tego tak dużego robić. A tu będą wszystko możecie sobie posadzić. Dobra, chyba no muszę to zabudowane w sumie robić. Muszę się wykopać 4 kratki niżej niż tutaj. Albo po prostu dobudować. No można 3, można 2. No 3 trzeba mieć co najmniej, nie? Dobra, ja tu zrobię. Powiedzmy, że ta farma zacznie się tutaj. To tutaj sobie zrobię tak. To trzeba jedno niżej. Dobra, jest super. I teraz trzeba tu kopać. Cały czas. Ale mi się łopata rozwala. Więc muszę iść stworzyć sobie nową. Dobra. Okej. Pszczółki se cały czas zbierają. Ale te pszczoły tutaj ładnie robią jest. Tylko ten domek. Nieważne. Ten domek mnie przeraża. I kilofy by się przydały. Nie, kilof chyba jeden.
Dobra. No i tak będzie git. O, dobra. Dyń tylko tam nie może być, bo wtedy psuje się wszystko kompletnie, więc to już wam mówię. Jak chcecie to zrobić, polecam, ale nie dawajcie dyń, bo dynie to wszystko zawsze psują. Bo będą niszczyły wam całą pracę dosłownie. I róbcie to zawsze co najmniej jedną ścianę od na przykład właśnie upadku czy coś. Jeden blok. Bo tu będzie trik. Znaczy w sumie to trzeba dwa, ale ja nie będę robił, bo można pod na przykład no pod wszystkie bloki można, jest, jak się użyje motyki, to wtedy się robi taka mała szparka i tam można wodę wlać. I to jest właśnie fajne na ściany, ale ja tego tu nie będę robił, chyba że po bokach, no to może. Ale no, raczej nie. Dobra. No dobrze, że sobie zrobiłem jeszcze łopatę. Bo nie starczy mi, ja to wiem. Dobra, nie mam łopaty. Gdzie jest wejście? Tu jest wejście. Dobra. I to se zostawię. Szczerze to bez sensu zrobiłem, tylko łopatę straciłem. Dobra, tako będzie git. Na serio. Wiem, że się powtarzam, ale uwierzcie mi, że to będzie super. I możecie sobie zrobić to. Nie wymaga za dużo roboty właśnie. Znaczy, no jak zależy od wielkości też, no bo i jak chcecie to mieć czy ładne, czy takie, no żeby było nawet fajne, tak jak ja. Bo ja się nie będę za dużo w to wkładał wysiłku, bo ja to robię, żeby było jedzenie. Może kiedyś to ozdobię. Myślałem, że to był ten żelazo, tylko to z ziemi jak się ją rozwala. Ale no, to nie było to. Ziemia. Dobra, idę się przespać. Dobra. Hop, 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 hop. Uuu, myślałem, że tą dynię to rozwalę. <laughs> I łóżko zbyt daleko, no super.
Dobra. Lecimy. Nie, już chyba łopaty nie potrzebuję, ale nie pamiętam. Kurde. Dobra, no i tak to będę rozwalał. I tam sobie może zrobię... Nie wiem co. Coś kiedyś się wykorzysta ten teren. Dobra, lecimy. Nie, dobra, to mamy to praktycznie skończone. Teraz będziemy kopali, czyli gorsze o wiele. Ścianki możecie sobie zrobić drewniane, bo wtedy ładnie to wygląda. Ja to później chyba sobie samemu zrobię, nie na odcinku, bo to zajmie dużo czasu wykopać to drewno, zmienić je na deski i wszystko tu przekopać po prostu. Ale ja to zrobię tako, żeby no, że kiedyś wam pokażę, jak to wygląda ze zrobionym drewnem, ścianami, nie? I żeby bardzo ładnie było. Dobra. Węgiel. Nieźle. Dobra. Fu, dalej. Nie, no. I teraz będę węgiel kopał 5 minut. 22 poziom raczej zdobędę, bo ile tego tu jest? No co jest? Jakie to jest długie? No nie no, 22 poziom prawie będę miał. No, prawie. Pochodni, dobra, mam pochodnie, to mogę to już... Hop, żeby mi się potworki nie spawnowały. I dobra. Prawie już mamy zrobione to. A, dobra. To nie mam jak wyjść. Dobra. Tego nie mogę rozwalić. Mógłbym, ale nie chcę. Bo no, jak mówiłem, to później będę sobie te ścianki robił, żeby było ładniej. I no. Dobra. O nie, zaraz kilof mi się kończy. Ale chyba mi się uda.
Dobra, ostatnie już znaczy jeszcze będę dół musiał wymienić. Ale żelaznym kilofem to pójdzie bardzo szybko. Dobra. I no. I patrzcie teraz. Pum, pum. I jak szybko. W porównaniu do tego kamiennego kilofu to... O, nie. Ale dobra. Już no. I teraz tylko jeszcze jeden poziom w dół. Ale teraz to już koniec będzie kopania i tylko najłatwiejsza chyba rzecz. Ale nie wiem. Zależy dla kogo. Dobra. O, dziura mi się wykopała tutaj za głęboko, no ale trudno. Dobra. Jeszcze tutaj. I prawie koniec, więc jest dobrze. Hop. Dobra, już tylko parę klocków. I no. Dobra, 6 klocków zostało. 5, 4, 3, 2 i 1 i dobra, już chciałem powiedzieć skończone. Teraz skończone. Już oficjalnie. Dobra. Okej. Zalepiamy to wszystko teraz ziemią. Teraz jest najłatwiejsza część, czyli no właśnie zalepianie wszystkiego.
Dobra, hop. No nie, skończyło mi się. Dobra. Nie wiem, czy ten stack mi starczy. Dobra. I już koniec prawie. No nie, no. Zabudujcie mi to. Hop. I ostatnie klocki. Jest, dobra. Teraz musimy zrobić sobie pół płytki. Dobra, hop, hop, hop. Mam drewno. Dobra. 6 półpłytek mi chyba wystarczy. A teraz zobaczycie, po co mi półpłytki. Są potrzebne, żeby... Nie mam co jeść. Nie, nie są potrzebne, żeby nie mieć co jeść. Właśnie są potrzebne, żeby mieć co jeść. I dobra, stawiamy tu na przykład. Znaczy, robimy dziury tu, tu, tu. To jest 4. Dobra, tu 5, a szóstą damy tu. Nie, jeszcze nie stawiam. I teraz potrzebuję iść do mojego źródełka wody. Nie pamiętam, gdzie ono było. Jedną marchewkę zjem. Tu chyba miałem, czy przestawiałem je? Dobra, mam dalej. Hop. I drugie źródełko wody. Wiem, że to było tam chyba 12 klocków, że jedna woda dawała, czy coś tego typu, co? Aha, trzeba ze środka brać, no tak. Czy coś, ale no. Mnie to nie obchodzi. Ja jedynie to buduję, żeby mieć jedzenie. Nie pamiętam teraz 8, 12 czy 16, jakoś tak. I jeszcze tylko 2. Hop. Teraz to.
I idziemy po ostatnie. A teraz zobaczycie, po co się nam półpłytki przydadzą. Bo mogliście tego nie wiedzieć, albo już wiedzieliście od momentu, w którym powiedziałem, że będziemy potrzebowali półpłytki. Więc tak, teraz zaklejamy od góry. Hop, żeby można było sobie po tym chodzić. Albo żeby nie wskakiwać później. I teraz bierzemy motykę jedną i motykę drugą. I na wszystko używamy motykę. I widzicie, woda tego, ziemia się robi dobra już. Hop. Dobra, pochodnie jeszcze postawimy. Hop, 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 hop. I ostatnia, no i jest. Zdążymy na motyce jednej? Jest! Zdążyliśmy. I jeszcze mamy zużycie, nie wiem ile. Pewnie dwa. Dobra, i teraz możemy sobie tu zrobić. Tu będą ziemniaki. Tu będą marchewy. A tu będą nasiona. No i widzicie, i teraz macie prostą farmę, dużą, która nie zabiera prawie miejsca, bo jak sobie tu zbudujecie szkło, to możecie sobie na tym normalnie chodzić i nie wiem, i zbudować sobie wszystko prawie, ale ja idę do łóżka. O nie. Uff. O nie. Idź szybko. Jest. Udało mi się. Udało mi się. No i co? To by było na tyle. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku. Siema!